Wczorajsza noc. Po drugiej stronie polsko-ukraińskiej granicy. Jesteśmy w Mościskach. Spotykam kierowcę Mikołaja. Rozmawiam z nim o tym, czy Rosjanie mają szansę podbić Ukrainę. Mikołaj twierdzi, że nie. Że kiedy zapuszczą się na bagna, które oddzielają Białoruś od Ukrainy, że kiedy dojdą do Ukrainy Zachodniej, to po prostu dostaną łupnia. Wszyscy jesteśmy gotowi bronić naszego kraju. A dzisiejsze wydanie Polityki Gramatyki albo Gramatyki Polityki będzie inne. Naszą gościnią będzie moja bratowa, pani doktor Joanna Darda, gramatyka, filolożka rosyjska, znawczyni literatury rosyjskiej, kultury rosyjskiej, znawczyni wszystkiego, co rosyjskie. Powiedz mi, bo my mamy media i widzimy w tych mediach, jak ta sytuacja na Ukrainie się rozgrywa. A co widzą Rosjanki, co widzą Rosjanie, kiedy oglądają swoją telewizję?
Wiesz co, no Rosjanie też mają media i wbrew pozorom mają również media niezależne, które w tej chwili są regularnie wyłączane. E, Są na nich, są na nich nakładane bardzo duże kary. Natomiast y, oni teraz widzą programy rozrywkowe w stylu tańca, Taniec z gwiazdami nasz na przykład. E, no i tego typu rzeczy, tak?
A w jaki sposób można dojść z informacją, co myśli Rosjanin w momencie, kiedy dowiaduje się, że Unia Europejska nałożyła sankcje na Rosję? Czy on się w ogóle dowiaduje tego?
E, znaczy on to na pewno odczuwa. Czy się dowiaduje? No, mm, jednak mimo wszystko w jakiś sposób informacja dociera. Tylko należy pamiętać o tym, że y, część społeczeństwa rosyjskiego i mm, jakby jest tak pod tak ogromnym wpływem propagandy, tak, która tam trwa od lat X, że nawet jak dociera, to oni w to po prostu nie wierzą. Bo oni uważają, że to jest y, w ogóle kłamstwo. E, Dzisiaj, dzisiaj usłyszałam taki fantastyczny cytat, który myślę doskonale oddaje tą sytuację. E, Dmitrij Głuchowski, e, pisarz, powiedział, że nauczyliśmy się jeść kłamstwo i oszustwa łyżkami, teraz będziemy się musieli nauczyć je wypluwać. I to doskonale pokazuje, jak wygląda, jak wygląda tam świat, tak?
Głuchowski to ten od metra, zdaje się, tak?
Tak, dokładnie tak.
Mhm. Znana osoba. A kim jest dla nich Władimir Putin? Jak oni patrzą na Putina? Oni naprawdę wierzą, że Rosja interweniuje w obronie swoich obywateli w Ługańsku, w Doniecku?
E, powiem Ci tak, widziałam dzisiaj film nagrany przez jednego z bardzo znanych blogerów rosyjskich, w którym on mówił, że włączył telewizję, bo chciał zobaczyć, dlaczego Rosjanie popierają Putina i działania wojenne.
И официальные вот эти вот говорящие головы, и чиновники, и представители Министерства обороны, они, конечно же, заявляют, что Если наносят какие-то удары, то только высокоточное оружие, которое исключительно попадает по военным целям.
I mówi, że to, co zobaczył w tej telewizji, to informacje y, mówiące o tym, że to jest specjalna akcja specjalna, której celem jest, żebym nie pomyliła, denazyfikacja Ukrainy, że Ukraińcy bombardują tylko cele wojskowe.
А если где-то э, ракеты попадают по жилым домам, то, естественно, это все э, сами украинцы своими ибо.
Natomiast jeżeli bomby spadają na mieszkania i jeżeli bomby spadają na cywilów, to znaczy, że Ukraińcy bombardują swoich.
Mhm.
Taki jest przekaz.
A Rosja ma jakiegoś swojego YouTube'a? Co się stanie w momencie, kiedy YouTube wyłączy się na terenie Rosji?
W tej chwili wszystkie media są wyłączane. Nie działa już Instagram po rosyjsku, powoli jest wyłączany Facebook. Propaganda rosyjska bardzo dba o to, żeby powoli te media wyłączać i żeby odcinać od tych informacji zupełnie. Natomiast w tej chwili działają jeszcze komunikatory typu Telegram, typu Viber, więc bardzo dużo informacji jest przekazywana właśnie takimi kanałami. Bardzo dużo filmów jest nagrywanych, przekazywanych. No ja sama jestem tym właściwie bombardowana, tak? Więc, więc to, no, to krąży, ale pamiętajmy, że pomimo tego, że to krąży, to nie każdy w to uwierzy. Ci, którzy są bardziej świadomi, ci, którzy czytają, wyjeżdżają, widzą, jak świat wygląda, tak. Przeciętni obywatele, no tutaj może być różnie.
A czego trzeba, żeby Rosjanie wyszli na ulicę i masowo zaczęli protestować przeciwko wojnie? Ile jest prawdy w tych obrazach?
Rosjanie protestują. Rosjanie protestują, Rosjanie wychodzą na ulicę, protestują matki, które w ogóle w tej chwili, matki żołnierzy, które zbierają dowody na to, że ich dzieci zostały wysłane na wojnę bezprawnie, bo to się też dzieje. Ludzie wychodzą na ulicę. Dzisiaj również widziałam bardzo wstrząsający film.
Чтобы много людей не собиралось, чтобы они не говорили, что
Matki po prostu z małymi dziećmi poszły w Moskwie pod ambasadę ukraińską z kwiatami i wszystkie zostały wyłapane przez policję i, i zostały zamknięte.
мы все будет хорошо, ты мне веришь? Потому что, потому что задача, чтобы много людей не собиралось, и чтобы они не говорили, что они против войны, понимаешь?
Te dzieci z nimi rozdzielono częściowo, częściowo dzieci z nimi były i widziałam rozmowę dziewczynki, która mogła mieć, nie wiem, może pięć, może cztery latka, która płakała i pytała: mamo, ale czy ty wrócisz, kiedy ty wrócisz?
Выйдем, конечно, не волнуйся, пожалуйста. Сейчас ты рядом.
I jakby y, widok krata, matka i po drugiej stronie dziecko.
A powiedz mi, ile jest sensu w takich akcjach, które są promowane u nas na mediach społecznościowych, żeby dodawać opinie o rosyjskich restauracjach i w tych opiniach pisać, jakie, jak wygląda prawdziwe oblicze tej agresji?
Nie potrafię ci odpowiedzieć na to pytanie, ale mam wrażenie, że y, każda informacja, która pokazuje prawdę, ma sens, bo jest szansa, że Kolejni obywatele zrozumieją.
A Ukraina dobrze rozgrywa tę sprawę, na przykład otwierając infolinię dla rosyjskich matek, albo otwierając specjalne strony internetowe, gdzie można sprawdzić, czy jakiś żołnierz żyje, czy został ranny, czy został wzięty do niewoli.
Wydaje mi się, że tak. Znowu dzisiaj oglądałam, oglądałam film nagrany przez rosyjskiego, zwykłego obywatela, powiem tak. Rosjanin pojechał na Ukrainę pomagać. Pokazuje, pomimo tego, że mogą go spotkać represje, pokazuje swój paszport i sam apeluje do Rosjan, żeby ruszyli i żeby zaczęli coś robić, tak? Każdy we własnym zakresie, tak jak potrafi, żeby po prostu coś zaczął robić.
A kim jest dla nich Władimir Putin? Dla nas on jest szaleńcem, dyktatorem, agresorem. Kim jest dla Rosjanek, dla Rosjan?
No i znowu, to jest bardzo trudne pytanie, tak? Bo Władimir Putin zaczynał jako, jako przywódca, który obiecywał demokrację. A w tej chwili coraz częściej słychać głosy, że Władimir Putin jest szaleńcem, który wymyślił sobie powrót do, do Związku Radzieckiego, który twierdzi, że rozpad Związku Radzieckiego był największym błędem, jaki w ogóle mógł się wydarzyć.
Чувствовать себя в безопасности, развиваться, существовать с постоянной угрозой, исходящей с территории современной Украины.
Tak? On w ogóle w swoim przemówieniu powiedział, że Ukraina jest dziedzictwem Rosji.
Напомню, что в двухтысячном — две тысячи пятом годах мы дали военный отпор террористам.
Wczoraj też widziałam taką mapę w jednej z rosyjskich telewizji, gdzie część Ukrainy została jakby już przydzielona Rosji, a druga część Ukrainy została, nie wiedzieć dlaczego, przydzielona Polsce.
To jeszcze po drugiej stronie, bo po drugiej stronie też masz wielu przyjaciół i znajomych. Ukraińcy zaakceptują to, że Rosja będzie nimi rządzić, czy...
Nie. Nie, zdecydowanie nie. Na początku nastroje były takie, że Rosja i Rosjanie to jest zło, że zaatakowali. W tej chwili z racji tego, że Rosjanie no jakby też zaczęli działać, zaczęli wychodzić, zaczęli pokazywać swoje niezadowolenie. Apel, który, który został w Rosji przygotowany, podpisało już ponad pół miliona osób. Z jednej strony dużo, z drugiej niedużo. No jakby wiadomo, zawsze można, zawsze można na to patrzeć z dwóch stron. Natomiast w tej sytuacji to jest, to jest bardzo dużo. I w tej chwili trochę zmienia się też nastawienie właśnie dzięki temu do Rosjan. Natomiast absolutnie nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby Ukraińcy zaakceptowali to, że Rosja chce ich sobie podporządkować. No, wyobraź sobie, że Władimir Putin przychodzi do Polski.
Mhm.
No tak, no to chyba wszystko wiemy. To powiedz jeszcze po rosyjsku do Ukraińców, żeby się trzymali, żeby byli dzielni. Tam, w kamerę patrz.
W tej chwili, zanim jeszcze powiem, żeby się trzymali, w tej chwili jest dosyć mocny hejt na Rosję, rosyjski, wszystko co związane z Rosją, z rosyjskim, z Rosjanami. Ja dostaję mnóstwo wiadomości od Rosjan, którzy w tej chwili są wolontariuszami tutaj w Polsce i którzy się zgłaszają do pomocy. Ja się porozumiewam z Ukraińcami po rosyjsku. I to jest normalne, oni mówią, że to jest okej, nie, nie należy w ogóle tego zmieniać. Akceptują to. Więc tutaj też ważne jest, żebyśmy w całej tej trudnej sytuacji znaleźli takie, taki punkt gdzieś po drodze, w którym możemy się spotkać, tak? Żeby nie było nienawiści w tę drugą stronę, bo to nie jest czarno-białe. Я знаю, что сейчас для вас это очень трудное время. Для всех нас это оно очень трудное. Но э, держитесь, пожалуйста. И позвольте, что э, мы будем вам помогать.
Kiedy nagrywamy ten odcinek, rosyjska i ukraińska delegacja siadają do rozmów, do rozmów pokojowych. Ale te rozmowy pokojowe nie powodują przerwania działań wojennych. W dalszym ciągu na Kijów spadają rakiety. W dalszym ciągu trwa wojna. Czy Ukraina tę wojnę wytrzyma? Jak długo jeszcze będzie się bronić? Co stanie się? Jakie będą żądania? Jakie będą cele Putina? Tego dzisiaj nie wie nikt. Wiemy jedno. Nikt nigdy nie poradził sobie z Ukrainą. Na Ukrainie połamała sobie zęby Polska, na Ukrainie połamał sobie zęby Napoleon, połamał sobie zęby Hitler i połamała sobie już raz zęby Rosja. Wytrwaj, Ukraino. Wytrwaj, Ukraino. Brońcie się, bracia i siostry.